Ogromnie się cieszę, że z inicjatywy tych młodych ludzi, oczywiście przy przyzwoleniu, zachęcie tych wspaniałych naszych nauczycieli, mogliśmy dzisiaj uczestniczyć w tym przeżyciu, ja myślę, pełnym głębi, medytacji, zadumy, też i artystycznego wyrazu. To nie jest coś, co jakoś możemy oglądać i przeżywać w wykonaniu naszych młodych ludzi tak na co dzień. I dlatego bardzo się cieszę, że otworzyli te swoje serca pełne miłości do Jezusa, do teatru, dla naszej parafii. Szkoda tylko, że jest nas tylu, ilu nas jest. Bardzo chcę podziękować Wam, którzyście przyszli, szczególnie rodzicom tych, tej młodzieży, by podziwiać i przeżywać razem z nimi. Patrzcie, szczególnie my dorośli, patrzmy, jaką mamy wspaniałą, cudowne dzieci. Chcę bardzo serdecznie Wam, młodzi, pogratulować z wielkim przeżyciem sam po raz wtóry przeżywałem dzisiejsze spotkanie.
Więcej widziałam, bo dużo nie widziałam ostatnio, jak się okazuje, bo człowiek jest pod wrażeniem świąt. A dzisiaj widziałam to jeszcze raz i widziałam to zupełnie innymi oczyma. Ja jeszcze, jeżeli ksiądz proboszcz pozwoli, bo miałam okazję jednocześnie widzieć się ze wszystkimi rodzinami. Bardzo dziękuję i chciałam podziękować również mężom tych naszych pań za wyrozumiałość, <laughs> bo niestety te panie spędzają w szkole wtedy bardzo dużo czasu, przygotowując jakieś przedsięwzięcie, więc szanowni mężowie, bardzo wam dziękuję w swoim własnym oczywiście imieniu, bo oni to robią dla dobra naszej szkoły. Także y, rodzinom, dzieciom, myślę, bo dzieciaki często tutaj z nami, z paniami są na próbach. Jest to mnóstwo minut, godzin, dni czasu jest po prostu poświęcone. Proszę.
Nasza szkoła, bo ja mogę powiedzieć, jestem też tu nauczycielem, nosi imię Jana Pawła drugiego. Chcę wszystkim teraz z racji dzisiejszego zaproszenia nas tutaj wręczyć taki pamiątkowy kalendarz z tymi wszystkimi albumami, które mówią o papieżu. Mogłem te
Dziadek, ja to masz szczęście.
Siedem.
Siedem i jeszcze jeden raz jedziesz.